Witam wszystkich. Właśnie się doczekaliście filmu Ile natural wyciśnie na klatkę. Wiem, że to długo trwało, wiem, że tam e, e, parę osób się mogło, nie mogło doczekać, kiedy w końcu ten film wypuszczę. Mój znajomy, który mnie tu ściągnął do Niemiec, e, też się nie może doczekać. Pozdrawiam cię, Rafałeczku. <laughs> Dobra, przejdźmy do tematu. E, to, co zobaczycie teraz, ten film, to od razu chciałem, wsp- chciałbym wspomnieć, że nie jest to na żadnych odżywkach, nie jest to na jakiejś żadnej diecie. Oczywiście nie będę wspominał o sterydach, bo sterydy dla mnie najgorsze gówno. E, oczywiście wycis wyciskam tutaj przy wadze osiemdziesiąt dwa kilogramy. Zobaczcie teraz. Idę na wagę. Ważę osiemdziesiąt dwa i coś tam, coś tam, ale jadłem niedawno, mogło to jeszcze trochę, troszeczkę podbić moją wagę. osiemdziesiąt dwa kilo normalnie ważę, metr osiemdziesiąt jeden. Dużo osób mi dało naprawdę, e, niektórzy dali mi sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, że wycisnę, no niestety troszeczkę przesadziliście. Rozumiem, jakbym jeszcze suplementację jakąś stosował, czy coś w tym stylu, jakąś dietę zorganizowano, to tak, możliwe, żebym e, wycisnął tyle, ile tam napisali. Oczywiście fajnie, że tak myślicie, że tyle bym wycisnął. No ale no niestety z przykrością muszę powiedzieć, że no nie, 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 nie zdołałbym tyle wycisnąć z tego powodu, że za krótko też trenuję. Raczej to jest mój krótki powrót, dopiero dziesięć miesięcy trenuję. Co mogę powiedzieć? Wiem, że dla wielu to będzie to, co tam wycisnę, to jest bardzo niedużo, można powiedzieć, no ale powiem wam, no to jest nas niestety, ale to jest na sucho, a więc nie możecie oczekiwać ode mnie, żebym ja wycisnął nie wiadomo ile. A więc zobaczycie, ile tak naprawdę wycisnąłem. Może bym tam ciutkę mógł więcej wycisnąć, ale no... No nie ma, nie będę tutaj już tam kombinował, no. Ja chciałem zrobić na czysto. Oczywiście miałem tam fal start, parę, parę fal, fal startów, nie udało mi się wcisnąć, sami zobaczycie. No i to tego, to też tak długo trwało, bo chciałem się w końcu przyszykować do tego ciężaru, żeby go naprawdę wycisnąć, ale czy wycisnąłem go, to sami zobaczycie. Oglądajcie film, jeszcze pod koniec filmu coś wam powiem. A, zanim zobaczycie film, jeszcze zobaczycie teraz moją sylwetkę, jak obecnie teraz wyglądam. To jest moja obecna sylwetka, po przedwczoraj zrobiłem zdjęcie. Po prostu chciałem sobie zobaczyć, jak już wyglądam, po prostu to była robiona fotka na spontanie, a więc bez żadnej pompy, nie pompowałem się tam nic, może jakbym się wypompo-, napompował jeszcze, to może bym tam o wiele lepiej wyglądał, może by te mięśnie były bardziej wypuklejsze. Dobra, oglądajcie film i jeszcze się na koniec wypowiem.
Oh Lord of mercy, I'm begging you, please. I'm feeling drained, I need love. You charge me up like electricity. Jumpstart my heart with your love. There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful. There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful.
I couldn't leave if I wanted to, 'cause something keeps pulling me back to you. From the very first time we loved, from the very first time we touched, the stroke of your fingers, the scent of you lingers, my mind running wild with thoughts of your smile. Oh, you gotta give me some. Oh, you could give it all, but it's never enough, no.
There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful, I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful. There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful.
Hold me in your arms, burns like fire, electricity. When you're close, I feel the sparks. Takes me higher to infinity.
Oh Lord of mercy, I'm begging you, please. I'm feeling drained, I need love. You charge me up like electricity. Jumpstart my heart with your love. There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me. It's so powerful. There's an energy when you hold me, When you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me, it's so powerful.
I couldn't leave if I wanted to, 'cause something keeps pulling me back to you. From the very first time we loved, from the very first time we touched, the stroke of your fingers, the scent of you lingers, my mind running wild with thoughts of your smile. Oh, you gotta give me some. Oh, you could give it all, but it's never enough, no.
There's an energy when you hold me, when you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me, it's so powerful. There's an energy when you hold me, when you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me, when you touch.
Dobra, widzieliście, ile wycisłem. Widzieliście, że wycisnąłem sto czterdzieści dopiero za trzecim razem. A więc yy, mówię wam, że się trzy tygodnie do tego przygotowywałem, bo wiadomo, te dwa razy, co nie wycisłem, to było trzy tygodnie wstecz. Ale udało się, cieszę się, jestem z siebie zadowolony. Może nie jest to nie wiadomo jaki wielki ciężar, ale moim zdaniem, oczywiście to jest moje zdanie, o, że no, na, zrobienie tego na sucho to też nie jest taka prosta sprawa, bo to naprawdę trzeba się przyłożyć do tych treningów, a wycisnę to po, po prostu bez żadnej diety, bez odżywek, no i bez koksów, o których nawet nie chcę wspominać, bo dla mnie koksy to jest najgorszy syf i nigdy w życiu e, sterydów nie mam zamiaru wziąć i nie wezmę. A więc widzieliście, miałem tam e, dwa, ty-, dwa, dwa razy nie targłem tego ciężaru, ale spiąłem się, powiedziałem nie, muszę kurwa go wziąć. Przetrenuję te dwa tygodnie czy trzy tygodnie i go wycisnę. Oczywiście to też długo trwało z tego powodu, że no te treningi też wiązały się z zakwasami, a więc nie pójdę na ławkę, kiedy mam zakwasy, bo wiadomo, że nie wcisnę tyle, ile powinienem. Okej, jeżeli film się Wam podobał, to fajnie, cieszę się, łapkujcie w górę, subskrybujcie mój kanał. Oczywiście wiadomo, to motywuje do dalsze, do dalszego w ogóle funkcjonowania tego kanału. No i jeszcze przed wyjazdem do Polski, bo niestety będę jechał do Polski, bo siedzę teraz w Niemczech.
No i y, chciałbym jeszcze nagrać film, ile natural weźmie na martwy ciąg albo na przysiad. Musicie napisać, albo jak chcecie, napiszcie w komentarzach. Jeżeli nikt nie napisze w komentarzach, co by chciał zobaczyć pierwsze, no to y, sam niestety sobie wybiorę i nagram ten y, film. Ile wyciśnie, y, albo ile weźmie na martwy ciąg natural, albo na przysiad. A więc, jeżeli się podobało, to jeszcze raz mówię, subskrybujcie mój kanał, łapka w górę i piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Pozdrawiam wszystkich, trenujcie zdrowo i do następnego wideo. Hej, trzymajcie się. Sorry za przecinkę, ale bym zapomniał, bo w wcześniejszych filmach, w wcześniejszym filmie pisaliście, ile wycisnę na klatkę. Jedna osoba oczywiście trafiła. Wiele osób pisało albo za wysoko, albo za nisko, albo pomiędzy. A osoba, która trafiła, celnie trafiła, jest to M R Misiek sześć sześć sześć. Pozdrawiam Cię, no i no Ty jako jedyny trafiłeś, nie ma tam więcej osób, które pisały, że wycisnę sto czterdzieści, a więc pozdrawiam Cię, trenuj zdrowo, no i może też, może też nagra jakiś film, bo tam widzę, że też trenujesz, tam po niku chyba na tym awatarze widzę, że tam masz łapkę tam napiętą, więc co mogę powiedzieć, no dzięki za e, motywowanie też, bo widziałem, tam pisali do mnie e, kilka razy, motywowałeś mnie, starałeś się mnie zmotywować, żebym nagrywał więcej filmów. Dzięki, no i też ja też bym chciał Cię zmotywować, żebyś Ty też nagrał film jakiś, bo jeżeli trenujesz naturalnie, to z miłą chęcią dużo osób by obejrzało. Jak trenujesz, co robisz, no i wiadomo, jesteśmy naturalami, łączymy się, pozdrawiam, hej.